Za oknami to nie zobaczysz. No właśnie, więc możecie brać jak chcecie, byle tak ciepło.
O kurwa.
Żeby to ciepło można było Ciepło, czyli w letnią pogodę.
Co za towarzystwo.
Czyli na cebulkę. Tak. O dwunastej od zera w Suwałkach do dziesięciu. Załóżcie powiem na cebulkę. Dobrej pogody życzy jej sponsor, właściciel polskiej firmy.
Dzień dobry.
Dobry.
Dacie radę we trójkę?
Tak.
We trójkę niestety.
To już dzisiaj czwarty Bolt, więc.
A.
Trójcie Bolt?
Tak.
Do, Mar...
Czwarty chyba już się Bolt, no dzisiaj.
Do Marynina jedziemy?
Tak.
Dobra.
Ale krócej będzie, jak pan pojedzie w lewo, mi się wydaje, prawda?
Tak?
No.
Znaczy nie, no jeden chuj w sumie.
W lewo będzie szybciej, Mateusz. Nie wiem, Mateusz, nie byłam dzisiaj na gazie, na razie jedziemy
Daj telefon.
Dobrze, zadzwoń mordo, zadzwonimy w
w domu. W domu, dobrze? Zadzwonimy. Do...
A i tu gdzieś po prawej, tak?
No, najpierw
Nie, jeszcze trochę, ten jakiś kurwa ciota jedzie.
Cicho. Nie, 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 prosto,
Nie, prosto, prosto.
Yy, pan wysiądzie.
Co?
Proszę, proszę wysiąść.
Nie, nie, to, nie, to, to już tutaj, to jest,
Prosto, już jedzie pan, jedzie pan.
Proszę wysiąść albo zadzwonię na policję.
proszę pana, to jest, Czy,
Proszę wysiąść.
A czego?
Nie, proszę wysiąść.
On jest pod wpływem leków, naprawdę.
Proszę wysiąść.
To pan na psy.
Ale proszę pana, to jest, ale to jest trzydzieści
Proszę wysiąść.
Dobra, już.
metrów, proszę pana, naprawdę, proszę.
Ej. Dobra.
Ja mówiłem o tym gościu, co skręca w lewo, nie o panu.
Nie dzwoni pan. Nie dzwoni pan nigdzie. Już, Już, wychodzi.
Proszę pana, to jest trzydzieści metrów.
Nie, dzwonię na policję.
Dobra, wysiadamy.
Dobrze. I, ile?
Rozłączy się pan.
Dobra, wysiadamy i nie płacimy.
Rozłączy się pan.
Do widzenia.
Rozłączy się pan.
E, nikt nic nie płaci. Do Widzenia.
siedem złotych poproszę.
Numer, nie dzwoń na psy. Nie, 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 dziękuję, nie płać.
To Ma- Mateusz!
Yy,
Nie płać, nie płać, kurwie.
Mateusz!
Poproszę o przyjazd policji na ulicę.
Gazem po ryju dostałem.
Rzucił się na mnie z kamieniem, broniłem się.
Nieprawda. Jest trzecia tu, czterdzieści do
Rzuć...
Gazem po oczach dostałem.
Rzucił się na mnie z kamieniem.
Nieprawda. Dzwoń na policję.
Cofnij się za ogrodzenie. Pan pokaże. Proszę mi do ręki.
Chyba pani żartuje.
Dobrze, proszę mi pokazać.
Rzucił, rzucił się na mnie z kamieniem.
Nie interesuje. Dobra, pan wsiada. Co ty kurwa robisz? Gdzie, gdzie? Ej, ej! No gdzie? No.
Jebana kurwa, no.
Kobietę w ciąży, człowieku!
Nie kobietę w ciąży, jego psikam.
Mnie traktowałeś!
Nie, ja pani nie psiknąłem. Jeszcze raz dostaniesz, jak będziesz się... Policja zaraz...
Czekamy na policję.
Czekamy.
Jeszcze raz każę.
Czekamy, ja się broniłem.
Ja prosiłem o normalną taksówkę. Prosiłem o wszystko. Potraktowałeś mnie gazem po oczach. Pobiłeś mnie. Mam na to trzech świadków i tym podobnie. I tym podobnie. No psiknij mnie jeszcze raz gazem.
Psiknę cię, jeśli mnie zaatakujesz, tylko w obronie własnej.
Nie, dobra, trzymam policję.
Policja jest wezwana, policja już tu jedzie. Ja cię nie zaatakuję pierwszy, bo nie mam pod podstaw.
No to, to gdzie ta policja jest?
Zaraz przyjedzie policja.
No to czekam, gdzie jest ta policja?
Policja przyjedzie. Ja cię nie zaatakuję, bo nie mam powodu.
No to ja czekam.
Ja się tylko będę bronił.
Zaatakowałeś pierwszy, bo ja mam trzech świadków.
<clears throat> Poszedłeś na mnie z kamieniem i jest porysowane na lampie.
Ja nic nie zrobiłem, mam trzech świadków,
Da? Co ty kurwa robisz?
wszystkiego nie było.
Czekamy na policję. No ja też nie chcę. Ja nic złego nie zrobię. Ja cię nie zaatakuję na pewno.
Powiem tak, odjedź z mojej bramy, to jest teren prywatny, to jest raz.
Nie, nie. To nie jest teren prywatny, ulica to jest teren publiczny.
Nie, to jest teren prywatny, nie masz prawa tu stać. Możesz stać se tu, nie na moim wjeździe. Stoisz na moim wjeździe. Przeparkuj go.
To jak policja nakaże, to ja przyparkuję. Póki co, so, samochód...
Ale ci powiedziałem.
Jeszcze raz dostaniesz, jak będziesz atakował samochód albo mnie.
Co, znowu mnie zaatakowałeś gazem? Znowu mnie zaatakowałeś gazem? Sam pierwszy zacząłeś, zaraz się broniłeś, kurwa.
Bronię się. Bronię się i bronię mój samochód. Może to ostudzi trochę twój zapał i nie będziesz tłukł mnie ani samochodu.
Tu sam mogę swoją matkę.
To jest jedno uszkodzenie. Nie wiem, gdzie zaatakował drugi raz.
Są czerwone.
Co, jeszcze byłem malutko, kurwa, kół gaz na ryj.
Przecież jesteś pijany.
Dmuchać mam?
Klonazepam, witamina spermatozoid.
No chyba niech pani to na zewnątrz.
A ja piłam, owszem piłam.
Koniecznie.
A pan jest w ciąży podobno.
Jedno piwo wypiję.
Ja na do, do,
Pan, pan ci.
Tak.
Pan na razie czeka spokojnie.
Dobra, nie ma problemu.
Piwo.
Ważyć?
Z Warszawy.
Warszawy?
No, z Warszawy jestem.
No to nie nie
No dobrze, niech panowie sobie zdążą. Ale ja bym prosiła wyjść na przeświet.
Ja też zadzwonię, zaraz będzie drugi radiowóz.
Zaraz stał drugi radiowóz, nie raz to stał drugi radiowóz.
No ale Bełżyc już drugi jedzie, kurwa.
Kurwa, żeby się nie bił.
Nie, nie zapłacę. Akurat temu panu nie zapłacę.
Nie, temu chujowi nie, bo było trzydzieści metrów wcześniej było ten.
Podaj PESEL.
dziewięć jeden.
osiem godzin.
Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam, dzięki wielkie, na razie,
Komisariat
Nie, potrzebnie, niech da mi pieniądze na powrót tylko.
dzięki.
Anka, daj mi dziesięć złotych w razie czego na powrót. To daj te dziesięć złotych w razie czego na powrót. I daj parę papierosów.
Nie ma pelenek, zielone półki.
A nie, a nie, no, no, po, o nie, no, po, na powrót będę miał, ja pieniądze weź mi da.
Taki.
Poczekaj, skoro już pieniądze.
Tak, nie mamy czasu. To jest w stanie od razu przyjechać za nami.
Jasne, a gdzie, gdzie jest baza?
Do Bełżec, do Bełżec.
A do Bełżec.
Zaraz chwilę to potem
Ja wiem, ja wiem.